Znowu miałam wątpliwości, czy Bóg może w ten sposób do mnie przemawiać. Tym razem mówi Jezus. Chwała bądź Bogu. Czy to ty, Danielu? Dlaczego Daniel? Daniel jest tym, który zawsze oddaje chwałę Bogu. Czy jesteś pewna, że jedynie Daniel uwielbia Boga? Zrozumiałam i uśmiechnęłam się. Dlaczego wątpisz? Jestem Jezusem Chrystusem, umiłowanym Synem Boga. Kocham was wszystkich. Twoja rozsądna postawa, czyli taka, że masz wątpliwości, na przykład dotyczące tego, jest czymś rozsądnym i może też posłużyć jako chwała Bogu. Wszystko na chwałę Boga. Człowiek ma skłonności do wątpliwości. Często nie chcemy uświadomić sobie tego, że Bóg może do nas mówić poprzez różnego rodzaju znaki. Bardziej jesteśmy skłonni myśleć, że to ktoś inny mówi, że to od kogoś innego pochodzi. Wszystko, żeby tylko nie od Boga. Tak naprawdę wszyscy powinni oddawać chwałę Bogu, dlatego że Bóg wszystkich stworzył. Jest tylko jeden Bóg. Wszystkie istoty powinny oddawać chwałę Bogu. Choćby z powodu tego, że zostali wszyscy stworzeni przez Boga. Można powiedzieć, dlaczego wątpisz w wszechmoc Boga? Dlaczego masz wątpliwości do wszechmocy Boga? Bóg, mówiąc w taki sposób bezpośredni, z taką władzą, powoduje zdziwienie, bo tutaj mamy jakby więcej słów wykraczających nawet poza Pismo Święte. Tutaj Bóg jakby bardziej tak bezpośrednio mówi. Bóg szuka różnych sposobów, możliwości, by dotrzeć do człowieka, no bo On kocha wszystkich bez wyjątku. Nawet jeśli ktoś jest największym grzesznikiem na świecie. Bóg znajdzie zawsze jakiś tam sposób, no bo On jest wszechmogący, mogący wszystko.